Nagrajmy sobie kolejną rzecz. Widzowie, Mystery Helm kupiłem za punkty skarbu, które sprzedałem. I zobaczmy, co ja z tego teraz mogę dostać. Unpack item. A, i pod rogala mi jakiś syf wypadł. No to tyle. To tyle. Bombastiko. Ashes of Creation w piątek testujemy. Oczywiście to tam alfa testy. Pytanie, czy tam cokolwiek będzie działało, ale zapraszam na stronę AlterMMO kropka p l o Ashes of Creation i można sobie poczytać i zobaczyć, że założenia tego Ashes of Creation, no wiesz, są dość, dość e, bliskie temu, co Lineage miał. Zobaczymy, co to będzie w piątek, widzowie. Mam nadzieję, że to będzie chociaż trochę działało, bo nie mam za dużych oczekiwań. No po prostu nie mam za dużych oczekiwań, ale, ale miejmy nadzieję, że to chociaż troszkę zadziała. Dobra, lecimy. Bo już nie ma takich graczy, a ja myślę, że są tacy gracze. Ja myślę, że są tacy gracze. Jak co chwilę ktoś narzeka na te M M R P G, to znaczy, że są tacy gracze. Zazdroszczę ci. Oj, nie wiem, czy jest czego. Wiesz, zobaczymy. To jest, ja mam to podejście takie, że to jest alfa. Tam, wiesz, raz, że prawie kontentu nie ma, a dwa, że może się okazać, że to nie będzie działało nawet w takiej podstawowej wersji. No to będą tylko dwa czy tam trzy dni testów na tydzień, ale mam nadzieję, że to będzie, będzie jako tako śmigało i, i da się chociaż pobiegać, zobaczyć, o co w tym chodzi, tak mniej więcej, żeby wam pokazać. Ale myślę, że to nie będzie taka przyjemna gra, wiecie, jak skończony produkt, no tylko powiedzmy rodzaj pracy wręcz. Cześć Akimbo, witam, witam. <laughs> Typiara z Rumunii, sześćdziesiąt pięć lat. Ustawiłeś się, Mazak, już na randkę? Lubisz starsze, czy nie? Czy nie aż tak? No, Dajwa właściwie <laughs> nawet ostatnio z widzami rozmawialiśmy, czy powinienem sobie wymienić sprzęt, żeby to w ogóle poszło. Ale widzowie... O kurde, oblałem się. Jak coś, to cóż, wyschnie. Yy... Zastanawiałem się, czy po prostu ramu nie zwiększyć, no ale trzydzieści dwa giga ramu powinno być wystarczające, no. Umówmy się. Dobra, widzowie, szybki check. Co to są za skille? Quake, Slam the Ground, Slowing Enemies. Przyciąga przeciwnika i stunuje go na krótki czas. Okej. I szarża. Ty, no dobra, brzmi spoko. To jazda.
Aha. Rozumiecie? Nie miałem... Użyłem jednego skilla i nie miałem już adrenaliny. Samo mi atakowało. Chciałem przerwać. Ty, ale jest dużo mocniejsza ta postać, bez kitu. Wiecie, w sensie tyle obrażeń dostałem, a dalej mam pół życia, więc i tak nie jest źle. Ale wydaje się dużo moc... no, dużo bardziej tanki. O kurna. No dobra. Pyk, pyk. No tam tym asasynkiem to wiecie. Nie jesteś taki mobilny, ale trzeba jakoś się zakraść. Oho. Się zaczyna. Też widzę, że mniej uników znacznie mogę robić. Dużo mniej uników. Kurde. Ty, no dużo prostsza postać, powiem wam. Ten asasyn jest taki, kurde, tricky. A tu klikasz lewy i idziesz do przodu. Dobra. Pozwolę sobie tutaj się obandażować. I widzę, ta postać nie ma energii, tylko ma rage'a. Ona buduje rage'a i później dopiero skilli można używać. Ile zapłacili mi za reklamę tego chłamu? Panie Dany, to jest czysta pasja. Za darmo. Za darmo. Hmm. Gdzie teraz? Może tutaj by zabił coś mocniejszego? A, jest łucznik, nie podoba mi się to. Kurde, patrz jaki tanki, nie? Patrz jaki tanki. Aha. Patrzcie, ile ich jest. Uuu, dobra, już widzę. Czy jednak ten yy, z tarczą, no on ma pierdzielnięcie, nie? Można próbować...
Tak trochę je kajtować. Trochę używać skillka. Dwa ataki i cofka. O, jestem zmęczony, jestem zmęczony, jestem zmęczony. Nie mogę robić uników. A, się wdupcyłem w środek. Dobra, jest git, jest git, jest git. Zginąłbym, jakby się nie cofnął. Nie. Ja pierdzielę. Za wolny ten atak jest. Za wolny ten atak jest. G G. To co, kolejna postać? Sprawdźmy sobie wszystkie. O, zlamiłem tutaj. Zlamiłem tutaj. Wyszło jak wyszło. Dobra, następny. Hunter. Hunterka, create, kreatywna nazwa, widzowie. I od razu lecimy na mapkę. Zobaczymy, co ona potrafi. Ale ten Warrior jest dużo, powiedzmy, przyjemniejszy dla początkujących. Bo ten Assassin, no on ma takie statystyki H P niskie, tak dostaje po bordzie. Te skille też Warriora całkiem mocno biją. A Łotrzyk to ma teleportację, znikanie, a jak przyjdzie przypierdzielić, to nie masz czego za bardzo. Uuu, dobra, to się celuje teraz. No dobra. To się teraz będzie celowało. Okej. Cofka i strzał. To powoduje rzucenie jakiegoś, jakiejś bomby. Rozumiem, pułapka. I tu zajebiście mocne uderzenie. Sprawdźmy to. I mogę sobie trzymać, widzowie, w nieskończoność praktycznie. Okej. To to jest taka postać, wiecie, żeby dobrą pozycję na początek zdobyć przed atakiem. Przyładować to, zabunkrować się jeszcze jakimiś trapami i dopiero wtedy się klepiesz. A Priest, przypuszczam, że to będzie niegrywalne do solo, ale zobaczymy. Jestem ciekaw, jakie obrażenia będzie zadawała w ogóle. Czy ona też ma jakąś energię? Nie, ona ma manę.
Ta mana się nie zużywa. Póki co. Zobaczymy. A to jest podwójny skok? Nie ma podwójnego skoku. Czyli widzicie, Łotrzyk też pod tym kątem. Opka. Że ma podwójny skok. Inne postacie tak nie mają. Czekaj, tu jest mapka? Jezus, jak to ta mapka się głośno otwiera. Nie, tam już jest poza mapą jesteśmy. Dobra, idziemy dalej. I jest kuferek, widzowie, jest kuferek. Co my tu mamy? Dagerki, widzowie. I to są chyba dagerki, które są trochę lepsze niż te pierwsze Łotrzyka, więc można wziąć. Woda jest, ta też nie chlupie. Tu jest wyjście, widzowie, ale trzeba mieć sto kopera. Jest fajnie zobrazowane yy, białym sześcianem. Ja, ja wam powiem tak, jak, jak ja bym był twórcą tej gry, to ja bym się nie zgodził na jej testy w takim stanie, jak ona jest. Wiecie, chociażby te wszystkie tekstury, żeby połatali, żeby nie było tych sześciokątów na mapce. To już by było coś. A tu widzicie, macie jakieś teksturki, które w ogóle nie mają detali i wiecie, niektórzy zrozumieją, że to są testy, ale niektórzy nie. Sobie pomyślą, Boże, jak ta, ta gra tak wygląda. Pierwsze wrażenie jest tylko jedno. No i oleją temat całkiem. O, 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 o. Tu są jakieś jeden procent, jeden trzy. Fajnie, fajnie, że widać też, jak wygląda ekwipunek na, na postaci. Więc jak zakładasz coś, to, to widać zmianę. Spoko. Spoko. I co, próbujemy tam? Czekajcie, ja to zrobię w ten sposób. Trap. Ładuję i pierdzielnę. Zobaczymy, ile to bije. dwieście siedemdziesiąt. Szału nie ma. Ty, ale trafienie strzał? Całkiem satysfakcjonujące. I zabity, nie? Jeszcze przybliżyć można? Ej, kurde. Nawet satysfakcjonujące to strzelanie. Okej jest. Tylko żeby jeszcze mobek ładniej wyglądał, jak dostaje tam hitki. Albo nie robił. Oho. Ja.
Albo nie robił jakichś dziwnych e, moonwalków. Można też, widzowie, bez ładowania strzelać. I to strzelanie bez ładowania bardzo duże obrażenia zadaje. Mam wrażenie, że ta postać w ogóle zadaje największe obrażenia ze wszystkich. A, i tego trapa też można przesunąć, widzowie. Okej. Wiecie, co mnie zastanawia? Ten zielony pasek pod maną. To jest rodzaj jakiejś też energii albo rage'a, którego nabijam atakując innych. Ale... Hmm. Widzę, że też są jakieś pasywki. O kurde. No a ten granat mega ciężki do trafienia, nie? Patrzcie, po jakim czasie to w ogóle eksploduje. Rozumiem. I to też nam zbiera po prostu wytrzymałość. No tu już trzeba trafiać, widzowie. Jak się nie grało w C S A, to jest problem. Okej, no, no, no. Jak trafiamy, to nabijamy tą energię tam. Patrz do Throne Liberty? Tak, tak, tak. Jest Action Combat teraz, a nie Tap Target, wiesz? Dobra. Zdejmijmy potę. To jest Light Leather. O! Ty, a można to ugotować? Było tam ognicho? Mogę spróbować. Nie wiem właśnie, krewetko, o co chodzi z tym celownikiem. Czemu akurat jest aż taki duży? Właśnie rozkminialiśmy to przedtem, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. Coś tu musi być w tym celowniku, tylko nie wiem co. Coś słyszałem, ale nie wiem co to. Co to za giereczka? Widzowie, to jest takie R P G Extraction. To jest ta gierka od Asmongolda. To są, jest ostatni dzień testów i to jest jakaś wczesna wersja, wiecie? Dobra, możemy zrobić tak. Możemy zrobić tak. O nie, czyli jak nie przytrzymasz, to jest lipa. Ale obrażenia można całkiem spore wcisnąć, co? O kurde, ale dostał. Gdzie on ma łeb?
No i leży. Ty, zajebiście się kliruje tą postacią. Tylko nie wyobrażam sobie, żebym kajtować miał. Wiecie? Ale clear jest dodupcony. Mam duże obrażenia, bardzo duże obrażenia. Wiesz co, nie sprawdzałem w opcjach, wiesz, bo tutaj te opcje to są takie liche. Combat on, H U D. Nic się nie zmieniło, nie? Nic się nie zmienia w tym, tym celowniku. Nie wiem. Emote. No nie wiem. O, ale jest możliwość grania na padzie, co? Widzowie. Jest możliwość celowania. Co to było? Coś podniosłem, ale nie wiem co. No właśnie ona tak se wygląda w Ared. Jest strasznie nierówna ta gierka, ale no ciekawe, pewne elementy ładnie wyglądają, ale, ale jest nierówna. W sensie później przejdziesz i nagle się okazuje, że wody nawet nie ma, tylko jakieś radioaktywne coś. Co to? Uuu. Nie, no tu coś musi być, człowieku. Pod Priesta, widzowie. Pod Priesta akurat. Nie, to bieremy. Zaraz Priestę mamy, Priesta mamy testować, to prawie. Idealnie się złożyło. O ile oczywiście dojdę do... Ale jebło. Oho. One się nie pierdolą, te mopki. Lecą przez skałki, przez wszystko. Nie, zajebiście to kliruje. Zajebiście to kliruje. Nie wiem. Jakaś niezbalansowana ta postać jest. No chyba, że ona tak ciężko, tak ciężko ma kajtować po prostu innych. Ale jest... O, zajebiście. Wybuchło, no i tyle, nie? X D. Ale ja widzę, że ona jakieś bufy nawet dostaje do ruchu, wiecie? Jak zrobię unik. To nie, to nie. Raf, koper. Ten koper to by się przydał. Celownik dla inwalidów. Celownik jest wielką zagadką, dlaczego jest taki. Ale może w kolejnej wersji będzie mniejszy. Dobra, leczenie jest.
A, to powoduje, że będziemy mieć poisona. Wiecie, co bym zrobił? Weźmę tego kopera, bo on jest potrzebny do krawcenia broni, wiecie? Ja potrzebuję tego. Dobra, dyni nie bierzemy. No idziemy na Extraction. Gdzie są inni gracze? No jest mało już graczy, wiesz, w Izaxinu, bo to jest ostatni dzień testów praktycznie. Właściwie to przedostatni. I jest jak jest. No, spotkałem chyba czterech graczy. Na, na jedną giereczkę spotykałem po prostu jednego gracza. Ale pewnie się gdzieś tu czają, no. Też wydaje mi się, że bardzo dużo graczy, wiesz co? Jak robi lobby, gierka robi lobby, to dużo graczy pada od, od mobków. Bo te mobki są mega mocne po prostu, wiesz? <gasps> Chyba nie ma co. O kurde. Ja. Dobra. Leży, leży. Nie no, no było sporo, było sporo. Jak na tak mały kanał Xevis to było sporo, aż za dużo, wiesz, według mnie, aż za dużo. Było sporo. Albo są też ludzie po prostu bardzo interesowni, nie? I odpisujesz mu na przykład przez, nie wiem, kilka tygodni na wszystko, co sobie życzy, a później yy, jak już wie wszystko, co ma wiedzieć, to na przykład od razu wychodzi z Discorda i elo, nie? Tak no, różnie bywa. Ale no to internet, no nikt tutaj umów nie podpisuje, że ktoś będzie, <laughs> nie wiem, się obracał wokół twojej persony czy coś. No kurde, jak strajfuje. Dobra. Idziemy dalej. Nie, nie, no to tutaj widzisz, te animacje to są takie ciężkie, nie? To nie jest to tutaj dopracowane. Dobra, ja nie biję tych mobków, idę dalej. Ale popatrzcie, te wszystkie spoty, one są pełne. Nikt tutaj nie zabił tych mobów. Więc gdzie ci gracze chodzą? Gdzie ci gracze chodzą? Tędy to już chyba trzeci raz będę przechodził, albo czwarty. Są szkielety, patrolują sobie. A idziemy normalnie tutaj główną ścieżką i znowu na waterfalla, nie?
Nie, to jest jakaś, jakieś wczesne testy, wiesz? Playtesty są po prostu na cztery dni. To jest ta gierka od Asmongolda. Znaczy to, co tam O T K za, zainwestowało, czy jak to się tam nazywa. Nie znam szczegółów. Kusi mnie ten brzydal tam. Robimy? Próbujemy, nie? Nie, nie, nie przejdę obojętnie obok tego. Zróbmy tak. O kur... Nie, to był zły pomysł. Patrz, jaki ma zasięg w ogóle, skurczysyn. Jeszcze. Nie, jest. Aha, przyszedł kolejny. Szmaciarz. To, to był błąd. To był błąd. A cały czas rzucę, nie? Te spelki. Dobra, idziemy na Priesta zobaczyć, widzowie. Ostatnia postać.